Witamy w drugiej edycji quizu kaszubskiego.
Witajcie, Jerzech Dawid Gojny, pochodzę z Wodzisławia Śląskiego. Zainteresowania to, jak wiecie, coś tam z piłką związane, więc piłka nożna, ale ogólnie sport. No, jak wiecie, jestem tutaj drugi raz i liczę tym razem na zwycięstwo. Wymieniłem partnera, dzisiaj jest tutaj z nami Żucho i liczę, że Żucho dzisiaj pociągnie ten wózek do zwycięstwa.
No, jestem Martin Dobrotka. Dwa słowa? No, co, taki młody piłkarz, e, wszystko przed sobą mam. No to mam nadzieję, że się mi uda dzisiaj wygrać w tym e, super quizie. No i zobaczymy. E, miałem wcześniej Lentiego, to zrobiliśmy teraz transfer. Kupiłem nowego e, zawodnika e, Przemysława, który mam nadzieję, że e, mi pomoże w tym e, wygrać.
Oby, zobaczymy.
Witam serdecznie, Michał Żuchowski z tej strony, urodzony w Szczecinie, ale mieszkający w Gdyni od dłuższego czasu. Zainteresowanie, tak jak chyba każdy z nas, sport, nieruchomości i turystyka. O tak powiem.
Cześć, Przemek Stolc z tej strony, e, wychowanek Arki. Jako człowiek związany z Gdynią i urodzony tutaj, no liczę na to zwycięstwo i e, każdy inny wynik niestety będzie porażką i wstydem.
Panowie, dwa słowa o zasadach. Przedstawiam Wam dziesięć wyrazów w języku kaszubskim. Pokazuję Wam wyraz. Wy zastanawiacie się, jak go wymówić i co może oznaczać. Możecie brać podpowiedzi, zarówno do wymowy, jak i do znaczenia, ale przypuszczam, że do wymowy będziecie musieli sobie radzić sami.
Okej.
Chodzi tu bardziej o znaczenie.
Okej.
Pół punkta zabieramy, gdy z podpowiedzi korzystacie.
Ale najwyżej będziemy improwizować coś, nie?
Na pewno coś sportowa.
Co sportowe karno.
Sport, sportowe karno, dobrze wymawiamy?
E, czekaj, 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 bo musimy się zastanowić, bo to wiesz, nie tak hop siup, bo to jak wypowiesz, to już znaczy, że już tak to jest.
A,
Musimy, na razie się naradzamy, naradzamy się.
dobra.
Zespół piłkarski.
Dobra, co to znaczy, jak wiesz?
No to powiedziałem już.
Pierwszy.
Dobrze powiedziałem.
A jak to powiedziesz?
Zespół piłkarski.
A zespół piłkarski.
To jest wasza odpowiedź?
Albo piłkarska drużyna też może być.
A nie piłkarska, sportowa, nie?
Pamiętajcie,
No wiem, ale to nie zawsze musi znaczyć, że wiesz, że sport... sportowa drużyna ja bym dał. Sportowy zespół.
dobrze,
No dobra.
No, dobrze, nie?
punkt zaznaczenie. Zespół sportowy, dokładnie.
Brawo. Tylko teraz jak się to powie?
Może tak, nie wiem, masz jakiś akcent na to?
Sportowe karno? <laughs>
No, ja, Żucho to jest odpowiedź taka ostateczna, tak to leciało, tak jak powiedział.
Sportowe karno.
No nie, no karno ładnie, bo tu nie ma żadnych pułapek. Wymowa jest z Puertowi karno.
Puerto. To już teraz na później będziemy mieć.
Puertowi.
No tego ci nie powiem, to już jest ciężkie.
Sportowe karno.
Okej, może być, no.
Jaka odpowiedź?
Czekaj, nie, bo Coelho było. Ty mówisz, że... Bo... Czekaj, jak było to? Jakby ten rower, to tam coś...
Quelle, rower Quelle.
Coelho, a pisało się to jak?
Nie wiem, aż tak to nie wiem.
I też tam było to, też tam było, też tam było to o...
Musiałbym telefon do mamy wykonać teraz, nie?
Z...
Jest telefon do rodzica, do mamy?
Nie. <laughs> Nie, no, no, dobre.
<laughs>
No to daj, daj ty teraz, że jak się, jak się to wymawia.
No ty dobrze powiedziałeś, dawaj.
No to sportowe karno.
Albo...
Mogę jeszcze raz, bo coś tam umknęło.
Sporto, sportowe karno.
A nie... No, no, sport...
Kurczę, mam dylemat, bo dałbym wam chyba pół punktu za to, bo dokładnie to jest Puerto Vi.
Sportowy.
Puerto Vi karno.
Okej, sportowy.
Więc pół punkta niech będzie e, litość admina.
Okej. Liczymy? Kto li? Dobra.
Sportowy karno.
Ja obstawiam, że te karno to może być coś e, sportowa to sportowa, a karno to bym obstawiał, no nie wiem, drużyna.
Jak to wymo... Tak?
Ja bym tak powiedział.
Nie wiem, ja bym powiedział rzut karny.
Nie no, sportowe, jest sportowe.
<laughs> Nie, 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 dobra, no to możemy powiedzieć drużyna sportowa, no.
Na, na, na pewno sportowa drużyna.
Że to jest znaczenie najpierw powiemy, sportowa drużyna.
Sportowa drużyna?
Zaliczam jak najbardziej zespół sportowy, więc to jest już to samo.
Pięknie.
Myślałem, że lepiej się przygotujecie. No piłkarz.
Piłkarz.
No tak.
Pięknie.
Balusz.
Pięknie, punkt.
Widzę, że dobry transfer zrobiłem tego roku.
Balusz.
Ciekawe co na to Lenti. Wymowa?
Balusz.
To jest wasza odpowiedź?
No tak, nic innego nie wymyślimy.
No to mogliście dłużej myśleć.
Serio?
Balysz.
A, no.
Balesz.
Balysz wymowa.
Balosz. Piłka? Piłkarz? Balosz? Nie. Po śląsku bal, to wiesz, jakby to... Podaj, daj ten bal.
Ja bym powiedział, że, że piłka.
A, bala? Bala?
Ja, ja bym powiedział, że piłka.
Bala?
Nie, nie, dobrze mówisz, dobrze mówisz.
Przed chwilą.
Ja, ja bym powiedział, ja bym powiedział, że, że piłkarz.
Piłka czy piłkarz? No. Piłkarz.
Punkcik dla was. Teraz słuchamy wymowy.
Tam był inny ten umlaut nad tym, oj, to jakiś był.
Mhm. Więc wymawiaj to. Nie no, mówię ci, z, z,
No spróbuj, no. Nie wiem. Balusz.
Balusz bym powiedział, albo Bilusz, Balusz, Balusz.
Balusz? Balusz. Nie, balusz. Balusz. Balusz.
Tu niestety punktu wam nie dam, bo to jest balysz.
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 To jest Y.
Y.
Y to jest.
Ciężkie.
To masz, widzisz, te y i na końcu.
Mocownia. Powinno, powinno, powinna być wymowa, ale
Mocowni. Kurde.
<laughs> co to może być?
Na przykład czapka to jest mucka, pamiętam. Tak.
Dobra, ale to jest Młecownie. Młecownie.
No, nieźle, dobrze mówisz, no.
Młecownie.
To tak.
Brawo, punkt za wymowę.
Bo co? A to było i mico...
Micówni.
Micowni.
To daj podpowiedź.
Z, wypowie- z wymowy. Podpowiedź za pół punktu. Jakby zrobić wam taką podpowiedź, żebyście tak od razu nie wiedzieli. Miejsce, w którym też trenujecie, ale poza boiskiem.
Siłownia.
O, właśnie, bo jakby
No.
Brawo.
móc. Mm.
Prawidłowa odpowiedź.
Brawo, brawo.
Nie ma, nie ma szans, że coś...
No najpierw podpowiedź, co to jest, to ta pół punktu weźmiemy.
Okej, dam wam taką samą podpowiedź jak y, lentilkom. Miejsce, w którym trenujecie poza boiskiem.
Siłownia.
Siłownia.
Pół punktu.
Siłownia, czyli pół punktu jest.
Mucownia. Mucownia bym powiedział.
Dobrze, tak to leciało.
Mucownia.
Niedobrze.
Nie?
<laughs> Młecowni.
Młeco... To było młe, łe, młe, młe, młeco...
Młecowni. Mły, ły, a tam e.
Jak jest młecowni?
Młecowni.
Młecowni.
Młecowni, to jest i to jest
Młecowni.
Młecowni.
młe, młe.
Młecowni.
Łe i...
Ły, a e tam jest.
No.
Westrzódkowanie.
Lepiej się przygotowaliśmy, Przemo?
Westrzódkowanie, no.
Westrzódkowaniu.
We, bo to E na końcu, nie?
A nie, a to było, okej, nie, nie. Dobrze, dobrze mówisz.
Jaki tam był wyraz?
To, o kurczę,
Balusz, tam było balusz.
ale to było, o, to.
No.
Chyba już.
Westrzódkowanie. Coś takiego, westrzy, wes, westrzódkowanie.
Westrzódkowani.
To jest wasza odpowiedź?
No to co?
Co to jest?
Westrzódkowanie, tak.
Wes, westrzód, westrzódkowanie.
Ja wam nic nie sugeruję, tylko pytam na pewno, czy macie definitywną odpowiedź.
Wiem, o co chodzi. Jak w milionerach, nie? Chłop.
Definitywną.
Weź, weź,
Definitywnie.
Co, podpowiedź za pół punktu?
No tak, no nie ma innej opcji.
Podpowiedź, no.
Nie wiem, strzelanie?
Dobra.
Dośrodkowanie?
Westrzódkowanie, westrzódkowanie, coś takiego, coś w tym stylu.
śreł, śródko, nie wiem, no.
Nie wiem, nie wymyślimy nic.
Nic. Byliście blisko dosyć. Mogliście wziąć z pierwszego wyrazu trochę podpowiedzi, bo tam jest takie U w drugą stronę i ono co oznaczało wtedy, pamiętacie?
Westrzód...
Ue, ue.
No właśnie, westrzykływanie.
Westrzódkowanie.
Więc to, gdybyście tam wrzucili kłę, to już byłoby super.
Westrzódkowanie, okej. Dobra, ale co to jest? Dośrodkowanie.
Ty, no może?
No.
Dajmy, no.
Dośrodkowanie.
Brawo.
Tak? Brawo, nieźle.
No, dośrodkowa wrzutka w polu, coś takiego.
No.
Punkt. Pełny punkt w takim razie, bo podpowiedzi nie dam.
No.
Dośrodkowanie.
No pięknie.
Pięknie, kurde, to my... No to kaszubscy, swoisty chłopy.
Ale co to będzie? Jak to przeczytamy, te dośrodkowanie?
Goju, zdaje się na ciebie.
Westrzykowani.
No dobra.
Dobrze.
Dam pół punkta, bo się pięknie postarałeś, bo tam jest westrzódkłewani.
No.
Westrzukływanie.
Te ły ci uciekło, ale tam
Kłowani, ale tam...
Kłe, czy wesłe.
też dałem pół punkta za bliskość, więc tu też będę sprawiedliwy, macie pół punkta za wypowiedź.
Westrzów.
Ile już punktów? Liczymy to jak coś.
Tu nad tobą jest wynik.
A, czyli tutaj jest zapisywane wszystko. Pięknie.
Białka, pamiętam, mama zawsze mówiła białka.
Białka tatrzańska.
Nie, białka.
Eee, białka, to jest tak jak białka, białka.
To, to...
Tak? Muza?
No wymowa jest chyba białka albo białci jest też, tak, ale tam nie ma żadnych kresek ani nic.
No, no, no. Pięknie po polsku, nie? Białka.
Tak mówimy, no co.
No.
Punkt za wymowę.
<laughs> Zapomniałem.
Babka, żona, żona, nie, białka, babka, b-, baba, e, dziewczyna, żona, bab.
Ba... Ee... Ż... Właśnie, żona to była, tak?
I co to jest? Mięso. Nie, nie wiem.
Co, że białko?
Co się śmiejesz?
Białko?
A śmieję się, nie wiem dlaczego.
<laughs> No bo to pewnie coś innego jest zupełnie, nie?
Pół punktu, czy bierzemy pół punktu?
Czy ba... to babcia, bo nie?
Nie, białka to była żona ogólnie chyba.
Tak? To żona.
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 Nie. Kobieta.
Ja!
Aaaa!
No daj podpowiedź chyba, nie? Bo nie wiem.
Daj.
No.
Biełka, nie wiem. Może ja szukam E, a to trzeba normalnie.
Ale to biał...
Bez nich świat nie byłby taki piękny.
Kobiety.
Mm.
Uznam kobietę, ale ja podpowiedziałem jakby kobieta.
No.
Białka?
Więc do mięsa, <laughs> bardzo Martin, rozumiesz już teraz.
Białe mięso.
Ostatecznie, białka.
Białka. Brawo go.
No, jest, punkcik.
No i widzisz.
No, proste, buksę, spodnie.
O! Bukiet. <laughs>
Prawidłowo. I wymowie ci i znaczenie.
Mhm.
Super.
Brawo Kaszubie.
Ty, ty powinieneś dobrze to wypowiedzieć, <laughs> więc ty wymów i zaraz do, weźmiemy podpowiedź.
Ja?
<laughs>
Część garderoby, no z, powiedzmy z natury męska, ale oczywiście kobiety też.
Kapelusz, czapka?
Bokserki. <laughs>
No kurde, powiem szczerze.
Nie, nie da. Ej, tego nie dawajcie jak coś. <laughs>
Kobiety.
Może noszą.
Spodnie.
No, kobiety też noszą.
Spodnie.
Zgadzasz się?
No, zgadzam się.
Dobrze, macie punkt.
Tak? No i brawo! Boxy? Nie, to powiedz jakiegoś takiego, takiego, <laughs> nie.
Bo Buksy.
Buxy. Z angielskiego za bardzo pociągnąłem.
Bikso. Bikso. Ubier te bikso.
O, no!
Tak?
Ubier te bikso.
Ublecz te bikso.
Buksę albo buksę po prostu.
Buksę.
No to, no to my tak mówi.
No. Na początku mówię
Bikso?
No tak wiesz.
bukso.
Ale na początku, panowie, dajcie mi ostateczną wersję.
Ublecz te bukso.
Choinka, chujci. O, w ogóle tak się chyba wymawia chujci do choinki.
O, chujka.
Ty chujka. Nie, chujka. E.
Ting, ting, nie?
Chujka, chujka. Nie wydaje mi się, że mówi się po prostu chujka, wiesz tak. Może, no tak
Chujka, chujka.
Ciężko to Chujka.
dajmy, bo mówimy tak jak Martin powiedział, no. No, tak?
Punkt za wymowę.
Nie, może najpierw weźmiemy podpowiedź za pół punktu.
To jest gatunek drzewa.
Czyli świerk, tak?
Albo sosna.
Nie, nie wiem, obstawiam, że choinka może. Albo może być też taki, wiesz, nie choinka, ale taka mała roślina też może być, mi się kojarzy. Wiesz, jak masz dom i e, dookoła ogrodu sobie to dajesz.
Mhm.
Wiesz, takie rośliny większe, żeby sąsiad nie widział, co robisz.
No, no, no.
Chojka by będzie jako wymowa? Tak czy nie?
Zgoda?
Chojka.
Chojka.
Panowie?
Chujka, no!
Znaczenie.
Sosna.
Zgadzasz się?
Sosna czy świerk?
Mm.
Ja myślę, że sosna. Sosna? Dobra, idźmy teraz.
Odpowiedź? No, ja tu widzę zawahanie.
No, no nie, no biorę na siebie.
Kapitan.
Tak, sosna.
Masz punkt.
Tak, żyjemy.
No i brawo, no.
Podpowiedź, podpowiedź.
Podpowiedź. Gatunek drzewa.
Widzisz, wiedziałem. Tylko nie wiem, jaki to jest, jak to się nazywa.
No dobra. Um, sosna.
Nie, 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 nie. Nie wiesz, jak się ten nazywa to dookoła tego. Dookoła ogrodu to masz. Przy bramie.
Co, tuja?
Przy... O!
Tuja?
Wydaje mi się, że to jest tuja, no.
No dobra, no. To daj.
Wasza odpowiedź?
No, dajmy to.
No daj, tuja.
Ja? Sosna, panowie.
Nie gadaj.
Nie no, chłopie.
Ale ty strzelałeś.
No.
O, <laughs> co to są za skojarzenia jakieś?
Ruchanci.
Z...
Jakie?
No nie wiem, dwuznaczne, no.
No ale jakie? Są drzewa, są rośliny.
Jest chujka, teraz jest ruchanci.
Są ruchanci.
Nie no, co wyrazy daje się, nie, nie.
To z...
Pan...
Ruchanci?
To jest ciasto jakieś drożdżowe chyba, nie?
Ale już wymowa padła, wasza wspólna, czy?
Tak, ruchanci.
O.
Jeszcze raz, Martin, poprosimy?
Ruchanci.
Bardzo dobrze.
Ruchanci, rumuński zawodnik.
<laughs>
<laughs>
Tego nie wycinajcie, to jest dobre.
Ruchanci, to będzie chyba normalnie, bo my już za mocno też kombinujemy, co?
No.
Ruchanci. Ruchanci.
Punkt.
No słodko to jest, się podaje.
Co, sernik?
Nie, nie, nie. Gie...
Ruchanci normalnie i to będzie biegać?
Biegać? Co sądzisz? Nie?
Ruchanci. <laughs> Bieg.
Ty się śmiejesz.
<laughs>
No daj podpowiedź, no co.
Podpowiedź? No częściowo muszę Ci przyznać rację, słodkie, ale dodajmy smażone.
No. No tak, smażone na patelni to jest. I to jest takie małe, ja to zawsze jem z tym. Z cukrem pudrem i z sosem malinowym. W mindze.
A, to są te...
Racuchy to są. No.
Brawo, panowie, ratuj.
Racuchy.
Kurczak. Ruchanci.
Czy ten kurczak to jest odpowiedź?
Nie.
Dobra.
No to podpowiedz nam coś takiego.
Podpowiedź.
Słodkie smażone na patelni.
Ruchanki. Czyli tak zwane placuszki.
Racuchy.
Racuchy, no. No, racuchy.
Bardzo dobrze, panowie.
Tak!
Pół punktu uratowane.
Czyli pół więcej niż mniej.
O Boże.
Badziewiok.
Ojej, to najcięższe chyba.
O, to, to... Czekaj, jak się to wysłowi? Ładzłe, ładze, ładzebuk. Ła... Ład... Ładzu... Ładzłe... Ładzłebuk.
Ciężko.
Ładzłebuk.
Nie, nie, wymowa to jest Wandzebyk.
Bardzo.
Wandzebyk?
Wandzebyk.
Wedziebok.
Władzebok? Nie.
Wład... Ty, to będzie ten.
To?
Będzie to miejscowość ten?
Tak mi też się kojarzy z miejscowością jakąś, nie?
Ja mi by się to kojarzyło z Władysławowa.
Babuwo? No, coś, ten, czy nie?
Władysławowo, ale...
Słowo zawsze z Arką?
Jak?
Władzebuk.
Wandzebyk.
Wandebyk.
Wandzebyk, ale jeszcze ten musi być znaczenie.
O.
Wandzebyk.
No, podpowiedź, podpowiedź.
Podpowiedź, no co?
Odpowiedź. Żyje w ziemi.
Kret?
E, chyba podpowiedź za pół punktu.
No, krowa bym powiedział, ale nie wiem, jakbyś ten, ale nie, podpowiedź, no.
Krowa?
Żyje w ziemi.
Krótko.
Ale blisko. Nie, nie kret. Dżdżownica.
A, okej, wiem.
Żyje w ziemi.
Mrówka?
A, ja wiem chyba co będzie jednak. Ten... E, e, dżownica.
Odpowiedź to jest?
No, dawaj.
No dawaj. Tak.
Brawo.
No, no i widzisz.
<laughs>
<laughs> Ale ej, mocni jesteśmy, musicie przyznać.
Klit. Klit, klit.
Kluet. <laughs> Nie wiem, nie wiem.
Klit.
Ty powiedz.
To było co w końcu? <laughs> Te i czy nie? Klit? Czy coś takiego?
Tak jak Martin mówi.
No, mów. Klut.
Klit. Nie mogę tego zaliczyć, bo to jest właśnie ta literka najważniejsza. To jest klit.
Klit.
I.
Okej.
A.
Tam jest ta wymowa na, jako klit.
Klu.
Dawaj, musisz go to wziąć na siebie.
Nie. Klit.
Odpowiedź? Zgadza się?
No.
Prawidłowo punkt. Klit.
Tak.
No nie wiem, nie, u mnie nie ma szans.
Klit. To może być ważny punkt.
No może.
Dajmy podpowiedź.
Ale tam jest Goju, to spokojnie. Tam jest Ślązak.
I co to jest, panowie?
Ja tam byłem przy drzwiach, ja... ja.
Zwycięstwo z miedzią. <laughs> Klucz do zwycięstwa z miedzią.
Myślę, że to była odpowiedź. Część damskiej garderoby.
To spódnica, nie?
Część damskiej garderoby. Każdy ciuch może to być. To może być sukienka, to może być spódnica, bluzka, stanik, wszystko to może być.
No tak. No.
Dajmy sukienkę tak ogólnie.
Sukienka ogólnie?
Sukienka albo spódnica. O, garderoba. Nie, dobra, sukienka albo...
Dobra, dajmy sukienkę.
Tak?
No.
Odpowiedź?
Sukienka.
Prawidłowa.
Yes. To było ważne, zobaczysz.
O, no, no.
To jest chyba coś yy, z garderoby kobiety.
To dawaj, jak słyszałeś, to...
Suknia.
Ja, fajny klit.
Prawidłowo, punkt.
Tak, to, to będzie mocno, ty.
A ile punktów już mamy?
No,
A ile już?
Tam nad gojem się wyświetla wszystko. Nad nim. O.
a, to pięknie.
Wszystko będzie. No dobra, panowie.
Wygraliśmy czy nie?
Dziękuję, <laughs> dziękujemy wam bardzo. Wyniki prześlemy pocztą. No dobrze, panowie. Bardzo wam dziękujemy. Punktację zliczymy sobie, zobaczycie na ekranie, tam nad Martinem będzie widoczna. Martin, no, dokładnie, tam będzie wi- wiadomo, ile punktów i zobaczymy, kto wygrał.
Drodzy kibice, serdecznie zapraszamy w niedzielę na godzinę czternastą trzydzieści. Potrzebujemy waszego dopingu i mamy nadzieję, że razem zwyciężymy ten mecz.
Drodzy kibice, jak wiecie, w niedzielę trzydziestego marca gramy z Miedzią Legnica. Zapraszamy Was wszystkich serdecznie na mecz kaszubski. Jak widzicie, będzie też do kupienia specjalne koszulki oraz kubki i inne gadżety. Zapraszamy serdecznie, pogoda ma być fajna, mecz też podobno, więc nic, tylko wybierzcie się na stadion i bądźcie naszym dwunastym zawodnikiem. Siemano!
Pozdrawiamy.